Witam Was w drugiej części. Jesteśmy tuż przed meczem właśnie rewanżowym, jednak gramy nie na Stadionie Narodowym, a na PGE Arena w Gdańsku. Po prawej stronie widzicie inne wyniki, jakie padły przy okazji tych baraży. Francuzi przegrali z Turkami, Rosja wygrała ostatecznie ze Słowacją, a Norwegia zremisowała 2-2 z Chorwacją. No cóż, przejdźmy do meczu. Jeszcze walczymy. Próbujemy. Cerebań niestety zawieszony. Kogo by to jeszcze? Kamiński to jednak troszeczkę ryzyko. Jak tam, no, niby w meczach tych dobrze się spisywał, no kontynentalne w sumie też nie najgorsze. A chuj tam, a niech będzie. I z tym, że od początku wystąpi Lewandowski za Teodorczyka i wystąpi od... Tutaj bym wystawił Kaźmierczaka, ale tak troszeczkę kiepsko. Dobrze, to zróbmy... Moment, chwilę, przecież Glik jest dostępny, ale to... Dobra, to niech on będzie w odwecie, bo on jakoś tam specjalnie też nie grał. A może by tutaj Tytonia wystawić? Nie, Tytoń to słabo gra też, więc... Dobra, to chyba tak trzeba będzie zagrać. 10? Dobra, no to niech wystąpi jeszcze i on tylko tyle, że... Pewnie raczej nie sądzę, żeby Kazimierczak wystąpił, no chyba, że no jako po prostu rezerwowy. Tym razem na tym Isaksson występuje. O, ale nie ma Ibrahimowicza. Albo ja jestem ślepy już. O, to może nie jest aż tak źle. O, zrobimy tak. I zrobimy tak. Tak po prostu napakować ich jak te kabanosy, po prostu wziąć i właśnie na tym właśnie podkurwieniu po prostu ich wziąć i żeby zagrali. <clears throat> A spróbujmy może tak na ten i spróbujmy może tutaj na ofensywa dać. Isaksson. Dorsin. Kalincic, Kacani, no nieważne. Kacap niech będzie. Toivonen. Ola Toivonen. Kacanklić. Elmander. Larsson! Na szczęście wspaniałą Robinsonadą popisał się Łukasz Fabiański i jeszcze nie przegrywamy w tym meczu.
Kamiński wybija i kolejny rzut rożny dla Szwedów. Larsen. I nie ma bramki. Na szczęście Elmander obok bramki strzeżonej przez Łukasza Fabiańskiego. Wawrzyniak. Ale źle i przyjmuje Larsen. Toivonen. Ola Toivonen. Dalej Szwed, jednak przejmuje Łukasz Fabiański. No błagam, jedna akcja i w tym momencie już możemy się bronić w tym momencie. Błaszczykowski, Lewandowski, dobrze do Jędrzejczyka. Murawski. Rafał Murawski spokojnie podprowadza piłkę. Jędrzejczyk, Lewandowski i nie ma karnego. Jeszcze Błaszczykowski, gol! Kuba Błaszczykowski 1-0. 2-2 w dwumeczu i to na obecną chwilę Polacy są w Brazylii. Dobra. Ale nie ma co, nie zmieniamy na niżej, na kontrola, trzeba dalej atakować. Znaczy najważniejsze, nie dać sobie strzelić gola. To jest po prostu najważniejszy w tym momencie punkt. Bo jak Szwedzi nam strzelą gola, to już w tym momencie już będzie kłopot. Także naprawdę, ja osobiście naprawdę, ale to naprawdę nie miałbym nic przeciwko temu, jakby po prostu cały mecz już w tym momencie po prostu przeleciał od początku do końca i nawet jakby żadnej akcji nie pokazywało. Kacalinkić. Kacanklić. O, chyba tak się czyta. Elmander! I Wawrzyniak wybija. Jeszcze Tinnerholm. Wycofuje Rasmus Elm, ale przyjmuje Błaszczykowski. Mierzejewski. Rasmus Elm jednak dalej. Antonsson. I nic z tej akcji nie będzie. Tym razem jeszcze tylko żółta dla Eugena Polańskiego. Okej, dobrze, akcja Polaków. Wawrzyniak, Polański i Saganowski. Polański do... A i troszeczkę się tam zakłopotali. I Elmander wyprowadza akcję. Johan Elmander. Daleko Wernblum. Ale przyjmuje tu Łukasz Fabiański. Daleko. Mierzejewski. Lecimy w drugą stronę. Adrian Mierzejewski lewym skrzydłem. Aj, ale źle. Źle wypuścił sobie piłkę. Toivonen. Kacanklić.
Kacaniklić. O, w końcu chyba w miarę to jakoś przeczytałem. Kacaniklić. I Elmander. No cóż, sprawdził się niestety nasz zły przewidywanie, żeby tutaj właśnie, myślałem, żeby nie tracić gola, no niestety gola właśnie w tym momencie straciliśmy. Błąd, że nie wyskoczył Łukasz Fabiański do tej piłki, no i no niestety mamy co mamy. Także nawet jeżeli w tym momencie strzelimy gola, no to już musimy grać dogrywkę. I koniec pierwszej połowy. Asertywnie powiem. O. Zrobimy tak. Troszeczkę nie wiem, czy nie za ryzykownie, no ale zobaczymy. Czyli w sumie dalej na ofensywę zostawmy. Jakieś polecenia by się w sumie przydało wziąć. Tu trzy krycie. Tak. I utrzymanie piłki dajmy może. Środek pola. Podania po ziemi. Zależy nam na wygranej, to ok, dobra, no to w sumie można tak zostawić. To może jakaś zmiana za Murawskiego, może i za Saganowskiego wejdzie. Będą zmiany. Mierzejewski. O Jezu, trochę w złym momencie to wpierdzieliłem. Dobra, niech wejdzie Mila za Murawskiego. I tutaj tak zostawimy. I na atak wejdzie Teodorczyk. Zresztą nikogo nawet innego nie mamy. Kogo mógłbym tam posłać. I Teodorczyk będzie miał ustawiony jako lis pola karnego. Dobra, próbujemy. Jeszcze Polacy walczą. Mierzejewski. I Komorowski gol! Marcin Komorowski! Dogrywka w tym momencie.
Dobra. Ale to jeszcze nie jest pora, żeby tańczyć, śpiewać i generalnie alkohol jeszcze się nie będzie lał. Zobaczymy, poczekajmy do końca spotkania. W sumie dobra, dajmy na kontrolę. 5 minut do końca i akcja Szwedów. Jednak Polacy, Lewandowski. No ale Dorsin wybija. Teodorczyk, Łukasz Teodorczyk, gol! Łukasz Teodorczyk, 3-1 dla Polaków, jedziemy na mundial! Tak jest, o to chodzi właśnie. Ja. Fatalne podanie Mikaela Dorsina i Łukasz Teodorczyk przejął piłkę i mamy 3-1 dla Polaków. Dobrze, no to teraz robimy tak, robimy tak i wchodzi tutaj Glik. Dobra, jedziemy. 3 minuty zostały do końca. Jędrzejczyk. Koniec! Polacy jadą na mundial do RPA. Puh, nie do RPA, ja pierdolę. Do Brazylii, do RPA to przecież... Bardzo jestem zadowolony. Jedziemy na mundial. Dziękuję. Dziękuję, to by było tyle. Okej. I... Baraże. Polska zwycięża. Polski Związek ocenia grę reprezentacji. Są przekonani, że spełniam ich oczekiwania. Dziękuję. Polska odrabia straty z pierwszego meczu. Komorowski udany występ, no bo dał nam w końcu szansę jeszcze, tą nadzieję na awans. Lewandowski zachwycony historycznym zwycięstwem. Polska imponuje formą. Kibice zadowoleni z wyniku. No, zdziwiłbym się, jakby nie byli. Polska musi wykorzystać do maksimum udane występy, gdyż jest zachwycony, gdyż oznacza to, że pozostaje na właściwych tym. Podczas obecnej kampanii Polska może w najlepszym stopniu liczyć na grę takich zawodników jak Komorowski, Mierzejewski, Teodorczyk. No i już myślimy o zbliżających się Mistrzostwach Świata. No i tutaj dalej Legia i Polska awansuje do tych rozgrywek. Zobaczymy, kogo będziemy mieli w grupie. Także dziękuję, dziękuję, dziękuję Wam za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się bardzo podobał. Jedziemy, jak zresztą widzicie, na mundial, więc na pewno będzie dużo odcinków z tego. I do zobaczenia przy okazji następnego. Jeżeli chcecie, dajcie jakąś łapkę w górę.
Jeżeli się Wam podobał, jeżeli też jesteście zadowoleni z tego wyniku, że będziemy mieli jednak Polaków na mundialu, no chociaż w FM, bo w finale, no dobra i tyle. I do zobaczenia przy okazji następnego odcinku. Trzymajcie się, hej!